Musisz to obejrzeć, jeśli nie możesz przestać scrollować TikToka. Serio. Twój mózg przebudowuje się za każdym razem, gdy przesuwasz palcem. Oto jak to się dzieje. Wyobraź sobie, twój mózg nie jest uszkodzony w wyniku wypadku czy choroby. To tylko od ciągłego scrollowania. Naukowcy nazywają to mózgiem TikToka. To wtedy, gdy twój umysł przyzwyczaja się do ciągłego strumienia szybkich, błyskawicznych nagród. Pięciosekundowe filmiki, nowe dźwięki, jasne kolory, natychmiastowe zmiany. Twój mózg uwalnia dopaminę, hormon przyjemności, ale nie w dużych dawkach, jak po czekoladzie, raczej maleńkie strzały, raz za razem. A teraz najlepsze, im więcej scrollujesz, tym bardziej twój mózg pragnie tych mikronagród. Rzeczy, które kiedyś wydawały się ekscytujące, nagle stają się nudne. Czytanie książki za wolno, oglądanie filmu za mało akcji. Nawet rozmowa z przyjaciółmi może wydawać się mniej satysfakcjonująca niż TikTok. A najdziwniejsze jest to, twój mózg dosłownie adaptuje się do tego, czym go karmisz. Uczy się oczekiwać chaosu i ciągłej stymulacji. Słuchajcie, TikTok nie jest zły, ale jeśli twój mózg jest karmiony tylko szybkim, dynamicznym kontentem, nie dziw się, kiedy cisza i skupienie wydają się niemożliwe. Więc oto wyzwanie: spróbuj dać sobie tylko dziesięć sekund prawdziwej, totalnej ciszy. Zobacz, co twój mózg z tym zrobi i powiedzcie mi, jak długo naprawdę potraficie wytrzymać bez scrollowania.